W dniach od piątego do dziewiątego lipca w Galerii OKNO Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury trwają letnie warsztaty artystyczne pod tytułem Artyści odkrywcy.
Akcja Lato w Galerii OKNO, myślę, że w tym roku trochę inna, inspirująca też jak każde poprzednie. Natomiast weszliśmy również we, we współpracę z Muzeum Sztuki we Frankfurcie. Dwa warsztaty prowadzi pani Joanna Kopczyńska właśnie z tego muzeum, wprowadzając hasło sztukoplecak czy land art. Przez te pięć dni, bo tyle trwają warsztaty, wprowadzamy różne formy tworzenia poprzez sztukę, wyrażania siebie, że można wyjść również na dwór, skorzystać z liści, z kamieni, z tego, co jest wokół i tworzyć rozety, zwierzęta, układać. I tych prac nie możemy zabrać wprawdzie do domu, ale dokumentacją wtedy jest fotografia. I tak tworzą prawdziwi artyści, jest to dział sztuki, natomiast również dzieci mogą się tym bawić, inspirować i to między innymi dzisiaj było. Ale też malujemy farbami akrylowymi na prawdziwych płótnach. Wczoraj robiliśmy piękną sztukę na chodnikach kredą, ale też w pewien specyficzny sposób, gdzie taśma wykreślała nam formy. Będziemy również sami tworzyć taki sztukoplecak, malując na nim i tworząc osobisty, indywidualny obraz.
Jestem naprawdę bardzo zadowolona. Każdego dnia naszych warsztatów dzieci bardzo kreatywnie działały. Bardzo mi się podobała praca w grupie. Było to bardzo ciekawe oglądać, jak na początku były trudności z komunikacją, później coraz bardziej z biegiem czasu działały coraz lepiej razem i powstały bardzo piękne mozaiki namalowane kredą. Natomiast dzisiaj każdy pracował indywidualnie i też każda praca totalnie się od siebie różniła, były naprawdę ciekawe pomysły i myślę, że dzieciom sprawiło to dzisiaj też radość. Bardzo mi się tutaj podobała praca koleżanki, mogę pokazać. Może ty coś tutaj przyjdziesz i opowiesz o swojej pracy. Myślę, że to jest naprawdę bardzo ciekawa kompozycja. Powstała właśnie z nitek i z patyków i różnych elementów przyrodniczych. Myślę, że to nie spodziewałam się, że coś takiego powstanie. Myślałam, że powstaną tylko i wyłącznie prace na ramkach, na jakichś powierzchniach, natomiast myślę, że to było coś, co mnie zaskoczyło dzisiaj.
Zobaczyłam kółko i włóczkę i przyszło od razu mi do głowy, żeby zrobić coś wiszącego. Jako że w telewizji ostatnio widziałam, jak robią makatki, jakoś samo tak przyszło.
Mm, Tak bardziej taki las, las, kiedy jest bardziej ciszej mm, i nie ma takiego większego hałasu w tym lesie.
Y, To jest smok, który właśnie leci do swojej jaskini. On po prostu poleciał po na przykład jedzenie. Takie. On jest smokiem natury.
Jest bardzo niewidoczny, bo właśnie jest zrobiony z takich kawałków różnych kwiatów, liści, płatków kwiatów, mięty na przykład, piór.
Kolejny raz Galeria OKNO stwarza warunki dla młodych artystów do tworzenia ciekawych i często zaskakujących autorskich projektów.